No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku będziemy się zajmować przeglądem Tesli Model X. Robiliśmy to już wcześniej, ale dzisiaj mam okazję Wam to pokazać, bo klient nam zostawił samochód na dłużej. Także będziemy robić to co zawsze, czyli sprawdzam zawieszenia, hamulców, ogólnie stanu układu hamulcowego i taki przegląd typu właśnie płyn hamulcowy, stan płynu chłodniczego i wizualna ocena stanu jakby też samochodu pod spodem i wszystkich tam elementów. Wiadomo, o co chodzi, prawda? Także fajny w ogóle samochód, bo to jest Tesla Model X P sto D, także najmocniejszy, że tak powiem, wypust. No to się cieszymy, nie? No, no i tyle. I zabieramy się do roboty. Więc po ocenie organoleptycznej już widzimy, że układ hamulcowy przecierpiał swoje, także mamy tutaj mocny rant na, na tarczy. Klocki jak na samochód elektryczny naprawdę są już mocno zużyte i to nie jest zużycie wywołane jakimś tam problemem, bo wszystko się kręci ładnie, klocki chodzą bardzo ładnie, natomiast samego materiału już naprawdę jest bardzo mało. Nie wiem, czy uda się to tobie pokazać, spróbuj. Kolejna rzecz, <clears throat> która jest już, wiemy, że jest do zrobienia, to jest e, niestety ten wahacz i ten wahacz i to po obu stronach. Dziwna sprawa, tego jeszcze nie mieliśmy takiej, takiej historii, prawdopodobnie jest to spowodowane niskim profilem opony, też mogłabyś pokazać, że klient jeździ na dwudziestkach dwójkach. Mamy do wymiany <clears throat> ten wahacz i ten wahacz, tak jak mówiłem, i niestety pękły silent bloki tutaj. Ten i ten silent block są pęknięte, są po prostu rozerwane lub oderwane od, od obudowy. Także to jest, szczerze mówiąc, jeszcze się z tym nie zetknąłem. Oczywiście mamy też luz tam gdzie zawsze, czyli na podstawie amortyzatora, ale z drugiej strony, tego nie będę już teraz pokazywał, bo niestety nie mam ze sobą szczypiec, ale jakbyś mogła pokazać, z drugiej strony mamy też luz na sworzniu. Będziemy namawiać klienta, żeby ten amortyzator, żeby wymienić cały komplet amortyzatorów. Po prostu zostawienie jednego starego to mija się troszeczkę z celem. Więc teraz idziemy już do tyłu. Jeżeli chodzi o hamulce, bardzo podobny problem, troszeczkę mniej zużyte. Jeżeli klient będzie nalegał, to po prostu one tak zostaną. Natomiast jest już wyczuwalny rant. No i klocki są dosyć mocno zużyte. Jak na taki samochód to lepiej to wymienić. I na tą chwilę już wiemy, że jest, jeżeli klient sobie zażyczy, no to do wymiany jest cała <clears throat> dolna osłona, bo jest po prostu po, poszarpana. Tutaj tu jest urwana cała osłona. Klient musiał coś zahaczyć, nie wiem, jakiś próg albo cokolwiek innego i wyrwało spory kawał osłony. Ona tutaj jest wiadomo jakimi metodami zrobiona. Natomiast jeżeli uda się tanio dostać taką osłonę, to po prostu też namówimy, postaramy się namówić klienta, żeby to wymienić, bo <clears throat> w X-ie bardzo dużo rzeczy niestety dosyć kluczowych dla samochodu znajduje się w tym miejscu i szkoda by było, żeby o coś zahaczyły. Na tą chwilę tyle, co udało nam się dowiedzieć. Idziemy dalej działać.
Którego?
A stabilizatora.
Tego, tak? Tak. A. Czekaj, to ja to już sprawdzę. Nie, dobrze jest. W momencie, kiedy <clears throat> robiliśmy sprawdzenie tylnego zawieszenia, zajrzeliśmy tutaj przez tą połamaną osłonę i okazało się, że silnik jest cały w, w oleju. No i po zdjęciu osłony okazało się, że najprawdopodobniej puszczają zimmeringi lub jest nieszczelność na łączeniu obudowy, tam gdzie jest przekładnia i dyferencjał. Na tą chwilę ten silnik oczyściliśmy, co będziecie widzieć na, <clears throat> na przebitkach. E, Samochód wraca do klienta po przeglądzie, a my jakby jak wróci do nas na, na wymianę tarczy hamulców, bo to jest niestety niezbędne, to sprawdzimy, czy wycieki są i tak naprawdę dokładnie skąd. Oczywiście trzymamy bardzo mocno kciuki w imieniu klienta, żeby to były zimmeringi, bo w innym wypadku to jest grubszy temat. To i tyle. Także idziemy dalej. Będziemy później sprawdzać jeszcze płyn hamulcowy i płyn chłodniczy. Wiemy już, że filtr, duży filtr z BioWeapon jest do wymiany. Jest dosyć trudno go zdobyć, też cały czas szukamy zamiennika też dla Was. No i tyle. Także Skończyliśmy przegląd Tesli X. Um, okazało się, że dosyć sporo w samochodzie jest do zrobienia i to takich rzeczy dosyć mocno standardowych. Także jak zwykle oczywiście okazało się, że po jakimś tam przebiegu hamulce w samochodzie elektrycznym, pomimo tego, co się mówi, że są bezobsługowe, są do zrobienia. I tutaj w tym wypadku mamy z, z, od zwykłego użytkowania bardzo cienkie już okładziny, także tarcze i hamulce. Bardzo mocno jest zużyte zawieszenie przednie. Nie wiem, czy to jest wywołane tym, że samochód jeździ na dwudziestodwucalowych oponach i na bardzo niskim profilu, czy na tym, czy i, i dodatkowo jest to wzmocnione efektem tego, że samochód jest bardzo ciężki, no bo jest jeszcze cięższy od S-ki, więc to zawieszenie pewnie dostaje trochę w tyłek. Um, no i tyle, także pamiętajcie o tym, żeby wpadać na przeglądy, bo możecie uniknąć pewnych sytuacji. Czasami wymiana jednego czy dwóch wahaczy spowoduje, że nie posypie wam się całe zawieszenie. Smarowanie regularne klocków, dbanie o nie albo wymienianie klocków w odpowiednim czasie spowoduje, że też tarcze się mniej zużyją. Więc um, nie zaszkodzi. Na pewno dużo mniejsze koszty później będą napraw, e, jak będziecie o to dbać. Także dziękujemy za oglądanie.